Cześć, witajcie na kanale, przyszłam Was na kolejny haul, tym razem jednak nie ciuchowy, a haul rzeczy do domu, bo kupiłam sobie ostatnio kilka rzeczy, nie wszystkie nagrywałam, ale przede wszystkim chcę nagrać właśnie haul z IKEA i przy okazji Wam pokażę właśnie takie e, suszone roślinki udało mi się kupić za dwa złote w Teddy na wyprzedaży, całość była dwa złote. Wiecie co, to jest, więcej to chyba nie jest warte, bo one się powoli zaczynają już sypać zaraz, ale tak, wiecie, troszeczkę mogą postać. I wzięłam sobie też takie czarne. Pokażę, pokażę Wam jeszcze tak właśnie kilka rzeczy, zanim tą Ikeę Wam pokażę, które podobało mi się w sklepie, w domu stwierdziłam, że nie mam do nich wazonu, ale udało mi się trafić za dwa złote w lumpeksie taki czarny wazon, gdzie to już wszystko razem ok wygląda bardziej. Pokażę Wam na zbliżeniu ten wazon, bo tak chyba w ręku to ja nie, nie wiem, pokażę Wam tak bardziej zbliżeniu, na zbliżeniu, bo jest taki dosyć ciekawy, myślę, taki trochę prześwitujący, także pokażę Wam to. No i pokażę Wam tą Ikeę, ale do Ikei zrobię Wam zbliżenie, także to nie będzie taki haul z siaty, ale będzie haul z kartonu. Kilka rzeczy kupiłam dla siebie, kilka rzeczy kupiłam dla mojej mamy, pokażę Wam, co jest dla mnie, co jest dla mojej mamy. Także tak, zapraszam Was teraz troszeczkę na zbliżenie do kartonu. Rzeczy najpierw gdzieś wyciągnę, pewnie na łóżko, bo to będzie najwygodniej nagrywać. No i zobaczycie, co sobie kupiłam. Już wszystko wypakowałam. Wygląda w ten sposób. Na razie położyłam sobie na łóżko. <laughs> Później muszę to pochować. Ale tak mówię, dobra, położę tutaj, to Wam pokażę na tym. I w ogóle jeszcze nie wyciągnęłam talerzy, które były właśnie w takich pojemnikach, które mi się, słuchajcie, skojarzyły. Chciałam Wam to pokazać z kartonem. Skojarzyły mi się z płytami winylowymi. <laughs> Ale zostawię sobie akurat te kartoniki, bo mogą się do czegoś przydać, bo to nawet jak to będzie w jakiejś szafce, to nawet mogę jakieś czy dokumenty wsadzić, czy, czy nawet mogę to wykorzystać jako do jakiejś przesyłki mniejszej, także spokojnie, przyda mi się, więc nie będę wyrzucała, po co mam później kupić coś podobnego. Mogę sobie to zostawić. I teraz Wam pokażę właśnie, jakie sobie wzięłam talerze, miseczki, a później resztę. I dokupiłam sobie tutaj te duże białe talerze po trzy pięćdziesiąt. Dokupiłam też te mniejsze po trzy złote talerzyki. No i dokupiłam miseczki, które jeszcze są tutaj od tych wszystkich papierów troszeczkę zakurzone, no ale wiadomo, to i tak wszystko muszę umyć. Takie białe i one też były po trzy złote, także tutaj z tych naczyń. A teraz Wam pokażę zaraz też tą całą resztę. Bardzo ładne są te wazony. Znaczy to jest podpisa-, podpisane jako karawka, ale dla mnie to jest taki typowy wazon. I wzięłam właśnie dwa takie, bo wzięłam dla siebie i dla mojej mamy i one były po pięć złotych. Także to się naprawdę opłacało moim zdaniem, bo tak jak widzicie tutaj do mojej ręki są naprawdę spore. I wzięłam takie właśnie dwa. Myślę, że naprawdę to się mega opłacało. Wzięłam też zestaw takich czterech malutkich ręczniczków za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie coś, to się zawsze przyda, taka, takie ściereczki. Były też ładniejsze kolory niż szary, ale szary jest chyba jednak najbardziej praktyczny. One są takie dość małe, trzydzieści na trzydzieści centymetrów, ale przyda-, przydają się też takie malutkie. Wzięłam w końcu, bo już jakoś tak dawno miałam wziąć i zawsze, zawsze zapominałam, takie mieszadełko do mleka za sześć złotych na baterię. Tutaj tej malutkiej świeczki Wam nie polecam, ona kosztowała tylko trzy złote, ale ma być zapachowa i w ogóle nie czuję zapachu. Nie wiem, czy przez to, że ma te dziurki i to wywietrzało, ale tego Wam nie polecam.
Też taka kolejna rzecz, którą od dawna chciałam kupić, zawsze jakoś tak zapominałam. Wzięłam sobie shaker, cztery złote, ale myślę, że no kawałek plastiku nie jest więcej warty niż te cztery złote, ale no to jest coś, co mi się naprawdę przyda. I też wzięłam sobie za trzy złote taką białą miseczkę. To też coś takiego, co mi się na pewno przyda, a nie jest jakieś takie, wiecie, wow, wow, ale są rzeczy, które, wiecie, przydają się w mieszkaniu. Poza tym sobie jeszcze wzięłam białe serwetki, to też taka nudna rzecz, <laughs> ale potrzebna. I tak się jakoś uzbierało tych rzeczy, takich zwykłych, zwykłych, ale się uzbierało. To otworzyłam jedną, bo byłam ciekawa, jak one wyglądają. Takie fajne, duże torby. One są całkiem ładne, jak na zakupowe torby. No i one mają dwie długości rączek. Są takie krótsze do ręki i trochę dłuższe, że można sobie założyć na ramię, tak jak się idzie pieszo na zakupy, żeby wygodnie to sobie przynieść. Także wzięłam dwie takie torby. Wzięłam jedną sobie, jedną mamie. Były też jakieś inne kolory. Zobaczę, jak one się nam sprawdzą. Wydają się być fajne. Wzięłam też jedną z tych takich typowo ikeowych toreb w średnim rozmiarze. Głównie właśnie do wrzucenia jakichś rzeczy i schowania ich. To takie coś do przechowywania, ale wzięłam też, tutaj jest dywanik dla mojej mamy, ale to Wam pokażę później. Wzięłam też taki organizer do pod łóżko i naprawdę powiem Wam, nie wiem jak to będzie się sprawowało, ale już mi się podoba, że ten plastik, widzę, że tracę ostrość tutaj, że ten plastik jest naprawdę gruby, sztywny i wydaje mi się, że to będzie naprawdę dobrej jakości i on będzie się nadawał nie tylko, żeby schować rzeczy i je po prostu wsunąć pod łóżko tak naprawdę sezonowo i nie wyciągać, tylko nawet do jakiejś pościeli, do czegoś, co będzie często wyciągane, bo powinno to być trwałe. Dam Wam znać właśnie, czy, czy to jest takie trwałe. No i zapomniałam Wam powiedzieć, tamte torby były po pięć złotych, te w paski i wzięłam tutaj, pokażę Wam dywan na łóżku, no ale to i tak już położyłam, <laughs> to pokażę Wam go tutaj. Taki wzięłam dywanik mojej mamie za piętnaście złotych, tylko zapomniałam do niego jeszcze dokupić tej warstwy, bo on jest dwustronny i musi być jeszcze taka podkładka, żeby on się nie ślizgał. Zapomniałam, przy następnym <laughs> zamówieniu jeszcze wezmę, bo będzie po prostu moja mama jeździła na tym dywaniku, <laughs> jeżeli ja nie kupię tej podkładki, więc zdecydowanie jest potrzebna. I w ogóle złożyli go, także muszę go rozprostować zamiast zwinąć. Ale naprawdę całkiem ładnie wygląda. Tutaj, o, widać troszeczkę, że złapała ostrość na ten dywanik. Także prezentuję Wam <laughs> dywan na łóżku. No ale jak i tak go tutaj położyłam, to położyłam. Także taki dywanik, całkiem fajny, myślę, że za piętnaście złotych. Znaczy za piętnaście złotych trzeba jeszcze kupić właśnie tą warstwę spodnią, także to wyjdzie pewnie za trzydzieści złotych za niego, ale myślę, że i tak całkiem fajnie.
No i to wszystko. Dziękuję bardzo, że ze mną byliście. Zapraszam Was też na mój Instagram w opisie. No i zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!